Hej, nie zwracajcie uwagi na kota. Oszalał. Jeżeli oglądaliście wcześniej chociaż jeden z moich filmów, to jest spora szansa, że, wi- że wiecie o mojej szczególnej obsesji na punkcie grupek na Facebooku. Nie mogę przestać ich przeglądać. Mam wrażenie, że cały Facebook to już tylko ja i mnóstwo rozgniewanych, zdezorientowanych starych ludzi, którzy ciągle się o coś kłócą. Wszyscy inni już dawno poszli sobie z Facebooka na inne platformy. Zostałam tylko ja i twoja ciocia Aneta, twój wujek Janek, twoja babcia Basia i twoja mama, ale z nią rozmawiamy głównie na Snapchacie. Mówię o tym dzisiaj, bo mam wrażenie, że to najwyższy czas, żebyście porozmawiali z użytkownikami Facebooka w waszym otoczeniu. Pora, żebyście usiedli naprzeciwko nich, spojrzeli im z troską głęboko w oczy i wyjaśnili im z cierpliwością, czym jest A I. Ale zanim zaczniemy, przerwa na drobne ogłoszenia. Po pierwsze chciałam Wam dać znać, że założyłam drugi kanał, na którym publikuję dla anglojęzycznej widowni. Ale bez obaw, Polacy też mogą subskrybować. Tego nikt nie sprawdza tak naprawdę. Najnowszy film mojego atrakcyjniejszego alter ego porusza temat BookToka, czyli niewyżytych książek i ekosystemu, jakim obrosły na platformie TikTok. I to się łączy z ogłoszeniem numer dwa, czyli informacją o mojej współpracy z aplikacją Bookbeat. Bookbeat to dostęp do dziewięciuset tysięcy książek w formie audiobooków i e-booków, które możecie czytać i słuchać zarówno w formie streamingu, jak i offline. Ja akurat postanowiłam przesłuchać Czwarte skrzydło Rebeki Yarros. Gatunek romantazy, jak być może już wspominałam, to moja ostatnia fascynacja i guilty pleasure, a Czwarte skrzydło odhacza wszystkie klasyczne cechy gatunku bezpardonowo. Mamy tu więc niepozorną protagonistkę rzuconą w brutalny świat elitarnej jednostki jeźdźców smoków, która próbuje lawirować między intrygami za pomocą sprytu i wiedzy. <laughs> Jak myślicie, czy pomimo tego, jaka jest krucha i niepozorna, uda jej się wytworzyć więź z którymś ze smoków i zostać jeźdźczynią? Myślicie, że pozna jakiegoś przystojnego i mrocznego mężczyznę, który zostanie jej śmiertelnym wrogiem pomimo niezaprzeczalnej chemii iskrzącej przy każdej kłótni? Pozwólcie mi tylko zdradzić, że w świecie Czwartego Skrzydła smoki też tworzą związki. I kiedy takie dwa smoki postanowią wziąć się za rozmnażanie, to ich jeźdźcy złączeni ze smokami nierozerwalną więzią umysłu też mają noc pełną wrażeń. Cieszę się, że dzięki BookBeatowi mogłam zaspokoić swoją ciekawość gatunku, tym bardziej, że ukazała się w aplikacji też druga część, Żelazny Płomień, Właśnie zabieram się za słuchanie, a jeżeli wy też chcecie sprawdzić, o co tyle szumu, albo spróbować jakiegoś zupełnie innego gatunku, to z kodem BABIS możecie spróbować pakietu Basic przez trzydzieści dni za darmo. Powtarzam, kod BABIS i wy macie trzydzieści dni za darmo, a Bookbeat y, ma świadomość, że przyszliście ode mnie. Wracamy do filmu. Jako rysowniczka zwykle rozmawiam o A I w kontekście nieuczciwego wykorzystywania prac artystów do trenowania komercyjnych programów y, bez zgody autorów i bez żadnej finansowej rekompensaty. Ale to temat na inny, dużo dłuższy film. Dzisiaj nie chcę rozmawiać o tym, czy A I odebrało mi pracę, ale o tym, czy odbiera mi coś znacznie cenniejszego. Świat grupek na Facebooku. Szczególnie tych najbliższych mojemu sercu, jak grupa Joli albo piękne życzenia urodzinowe i piosenki i melodyjka. Miejsca, gdzie można życzyć sobie nawzajem smacznej kawusi, podzielić nostalgią z dzieciństwa lub brokatowym gifem, pochwalić krzewem róż ze swojego ogrodu, albo po prostu sprawdzić, ile osób odpisze hej. To są piękne, stabilne ekosystemy. Do niedawna, bo nagle na moich ukochanych grupkach zaczęły pojawiać się takie, wygenerowane przez A I, jednocześnie pomarszczone i nieludzko gładkie, żebrzące o interakcje, manipulujące emocjami, nieistniejące poza bezdusznym umysłem maszyny staruszki. Nie, nie złożę ci życzeń, czarnooki demonie, nie przyjmuję poleceń od kalkulatora. Metoda na staruszkę to oczywiście klasyk w wywoływaniu emocji i zaangażowania, ale jak to bywa z A I, wszystko co działa zostanie w końcu pociągnięte do swojej najbardziej ekstremalnej konkluzji. Więc jeżeli sam fakt, że pani na obrazku jest stara, nie wystarcza, to co gdyby była stara, a jednocześnie utalentowana i niedoceniona. Gdyby tylko jeszcze udało się wytłumaczyć tym maszynom, jak wygenerować twarz staruszki, która nie wygląda jak demon, który cię nachodzi podczas epizodu paraliżu sennego. To byłoby super. Szydełkowanie chyba okazało się strzałem w dziesiątkę, zwłaszcza takich sukienek z księżniczkami, do tego stopnia, że ostatecznie powstały całe sweatshopy pełne babć szydełkujących je na masową skalę. Te babcie chcą dostać ocenę za swoje przepiękne prace na szydełku, a może by tak dostały wypłatę. Widzicie, już chcę się za nimi wstawiać, a jeszcze przed chwilą krzyczałam im w twarz, że nie istnieją. A jeżeli staruszki w ogóle przestają działać, to jest jeszcze jedna wzruszająca grupa społeczna do wykorzystania. Dzieci. Te są nawet lepsze, bo babcie to miały całe życie, żeby się nauczyć szydełkować, a taki bobas jeszcze sra w pieluchę, a już rzeźbi w drewnie i to jakieś zachwycające, piekielne abominacje. Albo ten chłopiec, tylko nieco starszy, a już samodzielnie... Jezus Maria, co to jest? Dlaczego muszę oglądać ludzkimi oczami horrory, których nie wygenerował ani ludzki mózg, ani odwieczny porządek natury? Ale nadal jakoś za mało wzruszające te dzieci, żeby podkręcić czynnik rozczulający, algorytm zaczął umieszczać je w biednych rejonach Afryki, a zamiast drewna Kazał im rzeźbić w śmieciach. Na przykład samoloty z plastikowych butelek albo pawie. Nikt nie lubi biednego dziecka. Gdyby to było zdjęcie dziewczynki, wszyscy by lubili. Przestań się użalać nad sobą, krzemowy golemie. Nie dam ci lajka, nie dlatego, że nie jesteś dziewczynką, tylko dlatego, że to jest strasznie brzydkie. A poza tym nie istniejesz. Zrobiłem to własnymi rękami. Jakimi rękami? No i jak się domyślacie, tutaj też algorytm nie odpuścił, dopóki nie stworzył absolutnie najbardziej skrzywionej, obrzydliwej wersji samego siebie. Nie będę tego komentować, bo nawet nie wiem jak, żeby YouTube mi nie zdemonetyzował filmu. W jakiś sposób A I ustaliło też, że użytkownicy Facebooka mają szczególnie ciepłe miejsce w swoich serduszkach zarezerwowane dla bobasów, które wyglądają jak buddyjscy mnisi. I z jakiegoś powodu potem tych małych mnichów zaczął poddawać mini torturom. Mrówki z jakiegoś dziwnego powodu też trafiły do kanonu. Konkretnie mrówki atakujące małych mnichów. A czasami tych małych mnichów z jakiegoś powodu zastępują małe małpki. I je też albo jedzą mrówki, chociaż tutaj to nie wiem, co się dzieje z tymi mrówkami. Chyba małpa w tle właśnie urodziła dziecko tej dużej mrówce, albo coś innego próbuje je zjeść, na przykład tygrys. Jedną już w sumie złapał tą łapą wyrastającą z boku głowy. I w końcu doszło do oczywistej konkluzji, czyli fuzji pomiędzy małymi mnichami a małymi małpkami. I tutaj wkraczamy już w naprawdę demoniczne rejony. Dzieciom małpia hybryda już jest wystarczająco straszna, a im dłużej się przyglądam, tym jest gorzej. Widzicie te w drugim rzędzie? Tutaj niby jest mnich i kotki, ale jak się przyjrzycie, bum, znów hybryda. Tym razem jeszcze w stadium larwalnym. I to nie koniec. W swoim nietkniętym światłem świadomości umyśle komputer tworzy hybrydę między małpką a żółwiem. A jak już nie działają ani staruszki, ani zwierzątka, ani dzieci, to pora wyciągnąć niepełnosprawności. Na przykład noworodka z najbardziej imponującymi cyberpunkowymi protezami, jakie kiedykolwiek widzieliście. I tak się zastanawiam, po co mu one? W sensie, on z tymi protezami przecież też jeszcze nie chodzi. Albo ten pan, który cierpi na straszną chorobę, taką, że mu się stopy z dłońmi pojebały. Ale to nic nie szkodzi, bo jak coś to tak miało być i, i Bóg nadal go kocha. Jest też dużo, bardzo dużo wygenerowanych przez A I kobiet, które nie mają wszystkich kończyn. Jest ich tak dużo, że zaczynam podejrzewać, że to jest po prostu content dla ludzi o bardzo specyficznych upodobaniach, że tak powiem.
Zwłaszcza, że z jakiegoś powodu wszystkie są dość skąpo ubrane. Chociaż tutaj akurat Gavin próbuje nam za pomocą tej pani udowodnić, że żyjemy w symulacji. Wyjaśnij to. No nie wiem, może jest po amputacji albo coś. Oni chcą, żebyś właśnie tak myślał. Słucham. Kim są oni? I co chcą przed nami ukryć? Nawet nie jestem w stanie wymyślić jakiejś absurdalnej teorii spiskowej, która miałaby wyjaśniać panią bez jednej nogi. Dlaczego w ogóle ktoś potrzebuje wyjaśnienia jednej nogi u kogoś? To jest dość wystająca kończyna. Jest mnóstwo sposobów na to, żeby ją stracić, nie mówiąc już o tym, że ktoś mógł się w ogóle bez niej urodzić, albo nie mówiąc o tym, że jest to obrazek wygenerowany w komputerze. Przepraszam, ilość warstw w tym poście mnie nieco przytłoczyła. Fascynuje mnie ta ewolucja poszczególnych gatunków. Ten proces wydaje się zbyt szybki i zbyt przypadkowy, żeby zależał od fizycznych ludzi piszących prompty na podstawie postów, które zdobywają najwięcej lajków. Wydaje mi się, że to są już oddzielne algorytmy, które analizują posty i generują słowa kluczowe i dlatego to idzie w takie dziwne rejony. To po prostu maszyna karmi się sama własnymi snami. Z innych popularnych podgatunków możemy wyróżnić na przykład wymyślne zestawy Lego, dziewczyny w obcisłych mundurach, które szukają męża, niepotrzebnie skomplikowane wyspy kuchenne, dziwnie stuningowane samochody lub przedmioty, rzeźby Jezusa z piasku, latte art przedstawiające Jezusa, albo latte art przedstawiające Jezusa wykonywane przez baristę, który na włosach ma wycięte wzorki z latte art, które układają się w kształt korony cierniowej. Albo ten kotek, który zawsze traci pewność siebie po tym, jak ktoś wytknie mu jego za duży brzuszek. I tylko na niego daje się złapać za każdym razem. Próbuję sobie tłumaczyć, że on nie jest prawdziwy, a jakby był prawdziwy, to nie wiedziałby, czym są kanony piękna a, a, albo body dysmorphia. Ale mój głupi białkowy mózg tego nie rozumie. jeden zero dla zero-jedynkowych imitacji mózgów tym razem. Ale do tej pory najbardziej fascynującym, rozbudowanym i niewyjaśnionym gatunkiem A I obrazków jest Beautiful Cabin Crew Scarlett Johansson. Już wyjaśniam. Prawdopodobnie zaczęło się od zdjęć ładnych stewardess, które z jakiegoś powodu cieszą się na Facebooku wyjątkowym powodzeniem. Potem, jak w innych przypadkach, nastąpiła fuzja i do załogi samolotu zaczął dołączać Jezus.
Jezus robi dobre zasięgi, załoga robi dobre zasięgi, komputer zaczął po prostu rzucać motywami w ścianę, w waszą ścianę na Facebooku, żeby zobaczyć, co się przyklei. No i to połączenie siadło ludziom jak złoto. Stewardessom i Jezusowi zaczęły przydarzać się coraz bardziej szalone przygody, zwykle pełne rekinów, helikopterów i błota. Jezus oczywiście nie byłby sobą, gdyby przy okazji nie próbował kogoś ocalić. Z tym, że ta plątanina kończyn, która zwykle towarzyszy niesieniu jednej osoby przez drugą, trochę przerasta możliwości interpretacyjne A I, więc zwykle udaje mu się wygenerować po prostu Jezusa niosącego własną dodatkową parę nóg. Dlaczego Beautiful Cabin Crew, to wiadomo. A skąd ta Scarlett Johansson? To po prostu popularny hashtag, który robi dobre zasięgi na Facebooku, więc był zwykle dołączany do postów. I tak zostało. Beautiful Cabin Crew Scarlett Johansson. I jest jeszcze jeden level, bo nurt Beautiful Cabin Crew Scarlett Johansson wszedł w kolizję z innym nurtem, również w zaawansowanym stadium ewolucji. W tym nurcie zaczęło się od takich niby uroczych rodzinnych zdjęć z nadmorza, które po przymrużeniu oka miały przypominać twarz Jezusa. Ale A I dość szybko olało jakikolwiek sens pierwotnego obrazu na rzecz Jezusa, a że często przewijały się tam różne morskie stworzenia, to po jakimś czasie zaczęło generować po prostu krewetko Jezusa albo krabo Jezusa. No i tu dochodzimy do prawdziwej puenty i opus magnum gatunku. Beautiful Cabin Crew Shrimp Jesus Scarlett Johansson. I sama nie wiem, czy najdziwniejsze, czy najstraszniejsze jest to, że w komentarzach do tych obrazków roi się od botów. Nie jestem w stanie sprawdzić i powiedzieć, ile z tych kont komentujących w kółko Amen i God bless jest prawdziwych, ale podejrzewam, że coraz mniej. I z jednej strony to dobrze, że ludzi nieodróżniających tego badziewia od rzeczywistości nie jest aż tak dużo, jakby się wydawało. Z drugiej strony to znaczy, że jedna z największych platform społecznościowych na świecie zmienia się w przedziwny, wymarły świat, w którym roboty generują content, próbując odgadnąć, co spodoba się innym robotom. Ale znów, może to i dobrze. Może to jest dokładnie to, na co Facebook zasługuje. I na koniec jeszcze mój mały apel. Fanpage'u Cinema City Poland. Wiem, że Cinema City jest bardzo dużą korporacją i wiem, że socjale prowadzi im prawdopodobnie jakiś mały podwykonawca. Czy naprawdę nie stać Cinema City, żeby dorzucić wam, nawet nie na etat dla grafika, ale na jakąś paczkę zdjęć stokowych? Nie wierzę, że nie mają tony materiałów promocyjnych od dystrybutora, których możecie używać za darmo. Więc po co generować A I wersję Timothée Chalameta? Beautiful Boy obchodzi urodziny?
Kim jest Beautiful Boy? Tutaj ktoś wpadł na śmieszny pomysł Kopciuszka, który trzyma kroksy. Okej, a nie dało się tego zmontować z istniejących zdjęć? Tak, żebym patrząc na waszą reklamę nie miała wrażenia, że właśnie dostałam udaru. O czym według waszego fanpage'a jest film Cruella? I najważniejsze, czy nie było wam wstyd używać A I do promowania filmu Miyazakiego, który wprost mówi o tym, jak nienawidzi A I? Wielki talent Miyazakiego pomieści tylko IMAX. Wiecie, co na pewno go nie pomieści? Algorytm, który na ślepo skleja nowe formy z kawałków czegoś, czego nie rozumie i nie interpretuje, bo nie ma do tego narzędzi poznawczych. To wszystko, co mam dzisiaj do powiedzenia. Wiem, że pewnie jesteście rozczarowani brakiem kota na moim drapaku, więc specjalnie dla was wygeneruję go teraz w A I. Miłych snów!